Tutaj wszyscy. Dzisiaj będzie wywiad z Luną, która będzie reprezentować naszą panię Julię. Chodź tutaj, chodź tutaj Luna, chodź, chodź. Dobrze, już idę. Dzień dobry wszystkim. Dobrze. O, więc opowiedz nam trochę o sobie. Jestem Julia, nie powiem nazwiska, bardzo kocham L P S i My Little Pony. No mam dwanaście lat już. Skończyłam w marcu dwa ty-, em, dwudziestym, dwudziestego trzeciego marca. Kolekcjonowałam L P S mm, od dwa tysiące dziesiątego, ale była przerwa przez właściwie już dwa lata. Kupowałam jeszcze w dwa tysiące jedenastym, ale no przestałam i, em, właściwie bardzo tego żałuję, bo wiem, że teraz bym miała już ponad dwieście, ale no cóż, tak się jakoś stało. Nie wiem, czemu to zrobiłam. Lubię śpiewać, może nie mam głosu <laughs> jak anioł, ale lubię bardzo śpiewać i no, lubię rysować i róż, no więc lubię matematykę, sztukę, geografię, no i, em, ale to będziecie wiedzieć z Aska, tam też o tym pisałam i, em, tak. Więc dobrze, czy to prawda, że mieszkasz w Irlandii? No tak, prawda, że mieszkam w Irlandii, ale niektórzy w to nie wierzą, ale to jest prawda. I no, em, no więc tak. I, em, no tutaj spoko, mieszkam tu od ośmiu lat, uczę się i mam tutaj dużo koleżanek, tak samo jak i w Polsce. Dobrze, dobrze. Opowiedz nam jeszcze więcej coś o sobie. <laughs> Ojej, ja. No więc... Oj, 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 oj. No łatwo się zaprzyjaźniam, jestem szalona. Wiem, czasami wypisuję głupoty, ale to po prostu, że mnie czasem porąbało i mi odbiło, okej? Okej? Ja nie jestem szalona, tylko czasami mi odbija szajba. <laughs> Dobrze. I, em, no co jeszcze? Du, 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 du. Lubię robić rzeczy dla pet shopów. Naprawdę uwielbiam. Po prostu to jest takie moje hobby. Mogę dla nich wszystko zrobić. Em, ostatnio to i nawet chciałam zrobić domek ze styropianu. To tajna klapa wyszła. No bo, em, klej odpadł, a nie mogę użyć superglue, bo superglue roztopi styropian i to by wyszło po prostu błoto albo coś. No, em, dobrze. Opowiedz nam, czemu Ci się podobają L P S i czemu je kolekcjonujesz? L P S mi się podobają, no ich urok po prostu jest bardzo słodki i, em, no tak, no tak, no. I no, to chyba tak. Dobrze, oj, torba mi spadła, ale to trudno już. Więc tak, o. No to torbę położymy to.
Tutaj jest taki guzik od torby, ale odpada cały czas, więc zostawimy to, chrzanić to, co nie? <laughs> Tak. Dobrze, więc. A powiedz mi jeszcze, no, co jeszcze mam o sobie opowiadać, no. Jestem po prostu geniuszem z matmy, naprawdę. <laughs> Jest, jak macie jakiś problem z matmy, to pytajcie mnie, ale no, no tak, no w większości kapuję wszystko, całą matmę i em, możecie mnie pytać, bez problemu wam pomogę, pomogę wam angielskim, no i tak. Na jakich instrumentach umiesz grać? U, ja to człowiek orkiestra jestem. <laughs> Umiem grać na gitarze, keyboardzie, pianinie, umiem, no, em, na akordeonie uczyłam się, znaczy nie uczyłam się, ale no, kapuję jak o co chodzi na akordeonie. Harmonika, na flecie gram. No i ja jeszcze nie wiem, na czym ja jeszcze gram. No chyba to wszystko już. A, gram na bębenkach. <laughs> Każdy idiota umie, bez urazy. I tak. Mhm. A czemu akurat właśnie wykorzystujesz Lunę do tego? Więc em, czemu ja wykorzystuję Lunę? No wykorzystuję Lunę do reprezentowania mnie teraz, bo no mamy tak też samo tak niebieskie oczy, niebiesko takie zielone i tak ładnie to wygląda i em, no tak. Więc mm, no. Kiedy nowy serial? Właśnie, kiedy nowy serial jest? Nowy serial miał się pojawić dzisiaj. Miał, ale się nie pojawił. I macie się em, tego nie, nie martwić się o to, bo em, sorry, że czasami się tam denerwowałam, że jak em, nie mogłam, mm, wiecie, em, no po prostu nie miałam weny, ale wiem, o czym ten serial będzie. Prawdopodobnie będę znowuż grała główną rolę, jak we wszystkich innych serialach. Znaczy, inne seriale to em, ja się zmienię w złą postać już. Taki mam charakter. Znaczy, nie mój charakter. Znaczy, nie, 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 że Julii charakter, czyli mój, tylko że Luny charakter. O. Dobrze. Więc, em, i co jeszcze chcemy cię o coś zapytać? No, to chyba wszystko. No, właściwie to nie wszystko, bo mogłabym wam opowiadać cały dzień, całą noc. Naprawdę mogłabym. <laughs> Jakie jest moje życie cudowne, albo nie. Czasami jak chcę się zabić, a czasami nie. Właśnie, czemu chcesz się zabić? O, no to czasami ciekawiło ludzi. Nie, po prostu tak ze smutku. Albo się za bardzo cieszyłam, albo było po prostu odwrotnie. Miałam doła całkowitego i em, no po prostu tak jakoś chodziło, no. Dobrze, bardzo było miło. Mm. Zrobimy jeszcze z tobą jakiś inny chyba wywiad. Później zobaczę, czego ja tutaj o sobie nie powiedziałam. I później no po prostu dodam nowy filmik z drugą częścią o sobie. I em, no.
I e, no, proszę mnie nie hejtować, już mogę, no właśnie, proszę mnie nie hejtować, mm, no, że jestem ten ortografia i ten tego, bo em, no, no co ja na to poradzę, no prawda, jak jestem, no po prostu jesteście jakby rasistami albo kurczę coś takiego, no bo jak mnie nie, nie szanujecie, jestem no Polką, Polką no w Irlandii, no mój tata to prawie ma grecką krew w sobie, ale jestem Polką, uznaję to Polskę jako mój kraj i tak. Więc nie hejtować mnie, że ortografia i ten tego, bo to mnie bardzo wkurza. Ale no wiecie, jakoś tak to jest. I no dobrze, no to kończymy ten wywiad, dobrze? Bo już em, muszę iść. Dobrze, to był bardzo miły wywiad. Dziękujemy. Pa! Trzymajcie się! Będzie kolejny. Było wszystkiego na pewno o sobie nie powiedziałam. <laughs> To pa! Będę opowiadać o serialu w następnym odcinku. Z innym Polsatem będzie wywiad już. Taki odcinek. No dobrze, no to pa.